Z nami drugi trener Polonii Bytom, Tomasz Włoka. Trenerze, jutro sparing z Rakowem Częstochowa, z drużyną, która no przynajmniej powinna pokazać poziom, do którego Polonia chce aspirować na przyszły sezon, bo będziemy się prawdopodobnie bili o awans, przynajmniej takie mamy zamiary. No i tutaj już oczekiwalibyśmy dobrej gry i też chyba dobrego rezultatu.
Znaczy ja powiem tak, jesteśmy, można powiedzieć, już coraz bliżej tego finiszu, tak, tego okresu przygotowawczego. Na pewno zespół już wygląda lepiej pod względem motorycznym. Są drobne, że tak powiem szczerze, poprawki, jeżeli chodzi o taktykę, ale myślę, że w tym spotkaniu najbliższym będzie można już zauważyć, może nie w 100% kształt tego zespołu, jaki zobaczymy na wiosnę, ale gdzieś namiastki tego, co będziemy oglądać w rundzie wiosennej, będzie można zobaczyć na boisku w Częstochowie.
Czyli jakby ponawiając swoje pytanie, ten rezultat, też końcowy wynik będzie dla was istotny?
Ja powiem tak, co do samego wyniku, nie, jakoś niespecjalnie, że tak powiem szczerze, będziemy tam się na tym bazować, ale bardziej chodzi nam o pewne zachowania, które po prostu gdzieś tam staraliśmy się wpoić zawodnikom przez te ostatnie 2 miesiące i czy po prostu rozumieją te zachowania, czy je potrafią wykonywać na boisku. I myślę, że dzięki temu ostatniemu właśnie meczowi, który my zagramy w tej Częstochowie, będziemy mogli te odpowiedzi uzyskać.
Rozumiem, że to będzie ostatni sparing zespołu przed startem ligi, czy planujecie jeszcze jakieś gry kontrolne?
Na tą chwilę raczej tak, ale mówię, no może się to jeszcze zmienić, wiadomo, bo to jest jeszcze cały następny tydzień i wtedy będziemy jeszcze, że tak powiem, jeszcze się zastanawiać się nad tym, czy ten ostatni weekend przed meczem mistrzowskim gdzieś po prostu zagramy jeszcze jakiś mecz kontrolny.
A propos zwyżkowania formy, ostatnio sparing z drugim zespołem Piasta Gliwice, no rywal niezbyt wymagający, bo wynik 6-1, ale to chyba pozytywnie wpłynęło na chłopaków, którzy nie zawsze fartowne mieli te wyniki sparingu wcześniej, gdzieś tam czepiamy się tych wyników, chociaż one nie zawsze są ważne. Natomiast no, strzelając rywalowi 6 bramek, to jednak jakoś podbudowuje ducha zespołu.
No oczywiście jest to taki pozytywny bodziec, tak, dla tych chłopaków, bo jednak ta ciężka praca pokazuje, że przynosi efekty.
Dlatego też, tak jak już wspomniałeś wcześniej, sam wynik może nie jest jakiś tam miarodajny, prawda? Chodziło nam bardziej o te zachowania właśnie w trakcie meczu, aby realizowali te nasze założenia. I to był sparing, który pokazał, że gdzieś to wszystko, co było realizowane, idzie w dobrym kierunku. Idzie w dobrym kierunku i oby w rundzie wiosennej też tak to dobrze wyglądało.
No właśnie, tym bardziej, że Polonia, pytam też o to zawodników, że Polonia zagra prawdopodobnie w nowym schemacie, w nowym ustawieniu. Tutaj no, szczegółów gdzieś tam jakiś super zdradzać nie będziemy, ale przestawienie drużyny też chyba troszeczkę musiało trwać i podejrzewam, że ono nawet jeszcze może nie być gotowe.
To znaczy, ja powiem tak, to nie jest tak do końca, że całkowicie zmieniliśmy obraz naszej gry. Ona gdzieś jest ten obraz tej gry jest podobny do tego, jakim graliśmy na jesień. Minimalne korekty tylko i wyłącznie są w tym ustawieniu, tak więc myślę, że każdy kibic Polonii, który przyjdzie na wiosnę, nie będzie jakoś miał problemu z tym, aby domyślić się, w jakim ustawieniu gra Polonia i jakim systemem gry.
Czy przed startem tej rundy jakoś, może nie inaczej, ale kładliście też nacisk na nastawienie psychologiczne zawodników, które jest niezwykle istotne także przy meczach na wyjeździe, przynajmniej z naszego punktu widzenia, tym bardziej, że Polonia na tych wyjazdach spisywała się różnie. Parę zwycięstw w tej lidze mieliśmy, ale no, domeną tego klubu zazwyczaj mecze są domowe i to od kilku lat. Tutaj przed nami runda, gdzie tych spotkań na wyjeździe będzie mnóstwo. Mamy tylko parę spotkań u siebie.
No tak, faktycznie, tak ułożył się ten terminarz, że tych meczy wyjazdowych jest znacznie więcej niż tych meczów domowych, ale robimy wszystko, aby te wyniki też były dobre i na wyjazdach, prawda? Myślę, że i ta runda jesienna też pokazała, że na tych wyjazdach potrafimy zrobić dobre wyniki, osiągnąć dobre wyniki. Dlatego też jesteśmy pełni nadziei, że w rundzie wiosennej będzie tak samo, że również te wyniki będą pozytywne, ta gra nasza będzie wyglądała dobrze i wszyscy będziemy szczęśliwi z tego, że Polonia będzie zdobywała punkty w każdym kolejnym spotkaniu.
A to właśnie to leży w kwestii jakiegoś bardziej takiego nastawienia mentalnego zawodników, czy to nie ma reguły za bardzo?
Czy ja powiem tak, to wiadomo, mecze u siebie to mecze u siebie, prawda? Gdzie jest kilka, w tym momencie 1000 czy tam 2000 ludzi na trybunach, prawda? Którzy cię dopingują i ta adrenalina jest troszeczkę inna, a inaczej jeżeli się gra na wyjeździe, tak jak to było na przykład na meczu w Pniówku, prawda, gdzie było 200 osób na trybunach, no jednak ta adrenalina jest troszeczkę inna, ta motywacja może spaść, ale nie powinna, przyznam się szczerze, że nie powinna. No i tak, Ciężko mi cokolwiek powiedzieć na ten temat, jak to będzie wyglądało w przyszłej rundzie. Na pewno będziemy pracować nad tym, żeby uniknąć po prostu takiej sytuacji, gdzie na wyjeździe ta nasza gra będzie słabsza. No ale czy to się uda? Zobaczymy, prawda? Mówię, nie chcę tutaj wróżyć z fusów, że tak powiem. Robimy wszystko, aby było dobrze.
Mówiąc zgodnie, wszyscy jesteśmy głodni ligi i już czekamy z niecierpliwością, aż ona ruszy.
No tak, zgadza się. Przyznam się szczerze, że sam już odliczam te dni do tego pierwszego meczu ligowego, prawda, w Chorzowie. Cieszymy się na to, że to już praktycznie niedługo, prawda, że to już zostały ostatnie dni. No i liczymy, że dobrze wystartujemy w tej rundzie wiosennej.
Udanego sparingu jutro i wszystkiego dobrego.
Dzięki wielkie.
Robert, jutro gracie sparing z Rakowem Częstochowa, liga coraz bliżej. Wróćmy jeszcze do tego, co było przed tygodniem. 6-1 wygrany sparing, może rywal niezbyt wymagający, ale to chyba dobra sprawa strzelić przeciwnikowi 6 bramek, żeby tak troszeczkę psychicznie się odblokować.
No na pewno, na pewno. Czujemy się coraz lepiej i widać to było może w tym sparingu, tak jak powiedziałeś, ten przeciwnik nie był za mocny, może nie stawiał nam aż takich ciężkich warunków, ale na pewno cieszy ta skuteczność i że potrafiliśmy wygrać nawet ze słabszym przeciwnikiem 6-1.
No tym bardziej, że we wcześniejszych sparingach różnie to bywało i wynik 6-1 też gdzieś tam się pojawił, ale na waszą niekorzyść, więc to chyba było takie podbudowujące wasze morale, bo gdzieś w tym natłoku przygotowań fizycznych, no mimo wszystko ta dyspozycja gdzieś tam zwyżkuje dopiero, tak?
No na pewno te 6-1 jakby odczuliśmy na swojej skórze, można powiedzieć, i nie można się tłumaczyć, że ciężki okres przygotowawczy, bo tak samo Znicz też ma ciężkie treningi i to na pewno siedziało w głowach te zdenerwowanie, można powiedzieć, że na ten wynik, bo nie możemy sobie pozwolić na tak dużo straconych bramek w sparingu.
Wy tutaj tak naprawdę trenujecie nowe ustawienie. Do czego zmierzam? Do tego, że jak gdzieś tutaj na boku staliśmy, jak asystenci Jacka Trzeciaka oglądali, no mówili, że wygląda to coraz lepiej, zwłaszcza ta gra z przodu. Wy też macie takie odczucia? Czujecie się coraz lepiej w tym ustawieniu?
Znaczy na pewno właśnie to jest nowe ustawienie i ciężko na początku, ciężko złapać pewne schematy. Tak samo było, kiedy w czerwcu wprowadzaliśmy nowy tryb grania i też na początku była złość, nie mogliśmy tego połapać, ale z każdym treningiem, z każdą godziną to wygląda coraz lepiej.
A powiedz, co w przypadku, gdyby na przykład, możecie nie zakładać, ale pewnie macie jakiś plan B, jeżeli na przykład takie ustawienie no nie wyjdzie, będziecie widzieli, że w meczu się nie układa, jest jakaś alternatywa przygotowana?
Znaczy tak, trenujemy kilka wariantów, mamy to ustawienie, w którym graliśmy praktycznie całą rundę poprzednią. Teraz wprowadzamy właśnie coś nowego, do tego są inne warianty, także jest plan B, w razie czego nie ma o co się martwić.
Jutro sparing z Rakowem Częstochowa, no to już jest rywal z takiej półki, do której wy przynajmniej mierzycie w tym sezonie, bo na pewno będziecie w czołówce tej lidze, tak nam się przynajmniej wydaje i tak wszyscy tego chcemy. No i będziecie się bili o awans. To jest drużyna z drugiej ligi, która pewien poziom już prezentuje.
No na pewno, jeżeli aspirujemy do tego grania w drugiej lidze, to z takim zespołem musimy pokazać się z jak najlepszej strony i wygrać ten sparring. Na pewno będzie to ciężki mecz, ale myślę, że pokażemy się z dobrej strony.
Ten głód ligi już jest odczuwalny u Was?
No, przy takich długich przygotowaniach na pewno każdy chciałby już wyjść, zagrać mecz o stawkę. Wiadomo, sparingi sparingami, ale mecz o stawkę przy kibicach, na to wszyscy czekamy.